W Rajgrodzie odbyło się Łomżyńskie Forum Samorządowe, którego głównym tematem było ocena i nowa perspektywa finansowa dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Uczestnicy zdobywali wiedzę, jak pozyskać fundusze, rozwijać firmy, a także nawiązywać kontakty z partnerami biznesowymi i samorządowcami.
Łomżyńskie Forum Samorządowe organizuje konferencję Forum Wymiany Doświadczeń dla przedsiębiorców i samorządowców, w ramach której przedstawiciele ministerstwa, mamy bardzo, że tak powiem, godnych gości, Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej, Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego, wicewojewodowie, wojewodowie, marszałkowie, wicemarszałkowie z pięciu województw Polski Wschodniej, też nas dzisiaj odwiedzają, przedstawiciele urzędów marszałkowskich, ale także przedstawiciel centrali ZUS-u, Fundacja Systemu Rozwoju Edukacji, Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska. Te wszystkie instytucje są dzisiaj tutaj, żeby powiedzieć, jakimi środkami dysponują, jakie środki mogą nasi uczestnicy naszej konferencji pozyskać od tych instytucji i kiedy. Konferencja jest finansowana w ramach projektu Przedsiębiorczy Subregion Łomżyński. Jest to projekt realizowany przez Łomżyńskie Forum Samorządowe w partnerstwie z powiatem łomżyńskim. Te dwie instytucje przeprowadziły projekt, w ramach którego czterdzieści firm uzyskało dotację, prowadzi działalność i to w tym trudnym czasie, kiedy pandemia szalała nie tylko w Polsce, ale na świecie. Ci ludzie poradzili sobie, prowadzą, rozwijają się. To pokazuje siłę Łomżyńskiego Forum Samorządowego, wszystkich członków Łomżyńskiego Forum, wszystkich starostw, gmin i, i miast, które są w tym podmiocie, w tym stowarzyszeniu, bo nie tylko te projekty, ale wiele, wiele innych, które zostało pozyskane na wiele milionów złotych, są teraz do realizacji. Bardzo się cieszymy, że jest taka przychylność do tego, żeby te środki były tutaj przyznawane i my siłą i naszego subregionu są ludzie. To są wspaniali, aktywni ludzie, którzy potrzebują czasami wsparcia, ale mają wiele pomysłów, otwarte głowy i ręce gotowe do pracy, więc mieszkańcy naszego całego subregionu województwa to są cudowni ludzie, którzy potrzebują wsparcia. W okresie pandemii nikt jeszcze nie, nie przechodził w, w naszym okresie z, z, z takim kryzysem, nie miał do czynienia, a my jesteśmy w stanie sobie poradzić. Ludzie oczekują informacji i wsparcia i my to jesteśmy w stanie im zapewnić.
Zaczyna się nowy okres w naszej działalności, nowe projekty są rozpoczynane i są to projekty bardzo duże, wielomilionowe. W związku z tym zarówno dla nas, jako dla samorządów tutaj naszego regionu łomżyńskiego i nie tylko, ponieważ Łomżyńskie Forum Samorządowe obejmuje kilkadziesiąt samorządów, ale również no, ktoś będzie musiał wykonywać te zadania dla nas. W związku z tym tutaj przedsiębiorcy oczywiście jak najbardziej powinni być obecni. My jako też instytucja publiczna, która posiada Powiatowy Urząd Pracy w Łomży, nie obserwujemy jakiegoś takiego większego załamania na naszym rynku pracy. Bezrobocie wzrosło, ale jest to bardzo delikatne.
Wzrost. W związku z tym pieniądze, które wejdą z projektów na lokalny rynek, na pewno też tą sytuację będą ratować.
Forum to inicjatywa między innymi samorządów z byłego województwa łomżyńskiego. Działacze skoncentrowani byli na tym, by ich głos słyszalny był zarówno przez wojewódzkie, jak i państwowe władze.
Chcieliśmy tworzyć pewną tożsamość i tego regionu, i tożsamość samorządów. Nie od dzisiaj wiadomo, że siła tkwi w jedności i my jako burmistrzowie, wójtowie, prezydenci też staramy się taką tożsamość budować, tożsamość regionu, a jednocześnie siłę samorządu. Działamy już kilka lat, kilkanaście w tej chwili sukcesów. Przede wszystkim to są sukcesy związane z pozyskaniem różnych środków. Środki początkowo projekty miękkie, związane z edukacją, związane z poradnictwem zawodowym, z doskonaleniem zawodowym, związane ze służbą zdrowia, z, na przykład z likwidacją wad postawy, związane z gospodarką. Przecież cały czas promujemy ten teren nasz województwa podlaskiego w tym momencie jako teren, który jest atrakcyjny gospodarczo, atrakcyjny dla inwestorów. Wchodzimy w, w projekt naturalnie z Narwią, chociażby ten przykład, w projekt, który ma swoim zasięgiem obejmować całe województwo i trochę szerzej, może w kierunku Mazowsza.
Te spotkania pozwalają nam wymieniać doświadczenia, ale również zastanawiać się, co dalej w Łomżyńskim Forum Samorządowym, jakie kierunki działania przyjmiemy. Do tej pory nasze forum było ukierunkowane na projekty skierowane do właśnie przedsiębiorców, do ludzi potrzebujących pracy, polegających na szkoleniach. Mam nadzieję, że wypracujemy w tej chwili taką formę, że oprócz tych wszystkich projektów będziemy również aplikowali o projekty twarde, czyli o projekty bezpośrednio skierowane do samorządów, polegające na budowie infrastruktury, bo to nam również jest potrzebne. Działając w takim forum w kilkanaście samorządów, jesteśmy w stanie aplikować o dużo większe granty i o projekty, w których samodzielnie nie jesteśmy w stanie składać wniosków o dotacje.
Zdaniem władz województwa podlaskiego forum jest okazją do przygotowania następnych perspektyw, w tym finansowych, również w związku z pandemią COVID dziewiętnaście.
Już w tej chwili należy rozmawiać o głównych celach regionalnych, więc myślę, że samorządowcy wypracują pewne kierunki, które będą na nich punktowane. Pięć punktów, na przykład następne będą cztery, trzy i, i w tym kierunku możemy się e, kierować. Natomiast my powiemy o tym i mówimy też o tym, e, w którym kierunku zmierza polityka europejska, ale też jak będzie wyglądał budżet właśnie w tym okresie, kiedy Wielka Brytania wystąpiła z Unii Europejskiej, ale też mamy kwestie covidowskie, które się pojawiają nam z dnia na dzień. Myśmy zrobili swój pakiet gospodarczy i te środki się pojawiły, natomiast no, jak będą firmy funkcjonowały, W następnym okresie tego nie wiemy, do tego muszą się firmy same przygotować. Ten okres przejściowy umożliwiliśmy, a teraz wszystko jest w rękach przedsiębiorców i samorządów.
Spotkanie jest również ważne w kontekście wypracowania pewnych mechanizmów, które miałyby za zadanie pomóc lokalnym przedsiębiorcom, ale także administracji w dostosowaniu narzędzi do konkretnych potrzeb.
Bardzo dziękuję Łomżyńskiemu Forum Samorządowemu za inicjatywę tego spotkania. To spotkanie jest niezwykle ważne. No jest ważne z kilku perspektyw. Przede wszystkim ono daje możliwość do spotkania samorządowców, ale też administracji rządowej, ministr, przedstawicieli ministerstw, instytucji rządowych, które zajmują się wsparciem rozwoju przedsiębiorczości, ale i samorządów. Żywię nadzieję, że na tym dzisiejszym spotkaniu uda się zebrać pomysły, oczekiwania zarówno strony samorządowej, jak i właśnie przedsiębiorców. Jesteśmy w takim dość trudnym okresie pandemii, który odbił się również na stanie gospodarki krajowej, no ale też wojewódzkiej.
Podczas forum ekspertami byli przedstawiciele wielu instytucji, dla których niezwykle ważne jest poznawanie oczekiwań samorządowców i przedsiębiorców z województwa podlaskiego.
Te środowiska są na ogół powiązane, samorządowcy znają najbardziej aktywnych przedsiębiorców i odwrotnie, więc my musimy wymieniać się doświadczeniem, wiedzieć, jakie oczekiwania mają zarówno samorządy odnośnie nowej perspektywy unijnej, jak i przedsiębiorcy. Na pewno Polsce przypadnie duży udział w funduszach unijnych. Na ten moment będzie to prawdopodobnie około stu trzydziestu dziewięciu miliardów euro w dotacjach i około trzydziestu czterech miliarda, miliardów euro w pożyczkach. To są ogromne fundusze, które w dużej części będą do wykorzystania przed, przez polskich przedsiębiorców. Tematyka jest bardzo różna. Należy nastawić się na pewno na cyfryzację, na duży udział sektora I T. Również bardzo dużym tematem jest ochrona środowiska, redukcja emisji C O dwa, ślad węglowy, efektywność energetyczna. To są, to będą na pewno tematy, które będą wspierane przez Unię Europejską, natomiast nie będą to jedyne tematy.
Przedsiębiorcy to jedna z najważniejszych grup społecznych w Polsce. Tarcza kryzysowa to pokazała i tarcza kryzysowa do nich była w zasadzie skierowana nie tylko do przedsiębiorców, ale też do osób wykonujących umowy cywilnoprawne, umowy również agencyjne. ZUS był jedną z głównych instytucji, która realizowała tarczę antykryzysową. My wypłaciliśmy już około dwudziestu pięciu miliardów złotych pomocy, czy to przedsiębiorcom, czy też, czy też po prostu osobom, które wykonują umowy, wszelkiego rodzaju umowy cywilnoprawne.
I, to, I wszystko wskazuje na to, że to nie koniec. Szacujemy, że same zwolnienie ze składek um, uratowało około sześć i pół miliona miejsc pracy. To, to świadczy o tym, że jednak ta pomoc była dobrze skierowana, że, że, że udało nam się utrzymać te miejsca pracy. My też obserwujemy to po liczbie płatników składek, czyli de facto liczby przedsiębiorców. Mamy ich obecne, obecnie dwa miliony siedemset siedemdziesiąt tysięcy i ta liczba z miesiąca na miesiąc rośnie. To też pokazuje, że tarcza kryzysowa jednak zadziałała. To też pokazuje, że nasze wszystkie działania skierowane między innymi do, do przedsiębiorców sprawdziły się. Prezydent podpisał ustawę, która wprowadza tarczę numer pięć, tak zwaną tarczę numer pięć, która będzie szeroko kierowana do branży turystycznej, do branży wystawienniczej, do branży estradowej. Tam są trzy rodzaje pomocy, generalnie postojowe i zwolnienie ze składek. Prawdopodobnie będzie będziemy mogli wypłacić dzięki temu około pięćset, około ponad pięćset milionów złotych pomocy.
Lokalni przedsiębiorcy brali również udział w projekcie Aktywny Zawodowo Subregion Łomżyński. Celem inicjatywy było przygotowanie czterdziestu uczestników do rozpoczęcia i prowadzenia własnej działalności gospodarczej poprzez udział w szkoleniach oraz przekazanie dotacji inwestycyjnej i wsparcia pomostowego. Łączna wartość przedsięwzięcia wyniosła ponad milion dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Uzyskałam dotację, która no, była ogromnym wsparciem na samym początku. Wiadomo, e, jeśli otwieramy działalność, tych kosztów i wydatków jest bardzo dużo. E, I te pieniążki pomogły mi właśnie otworzyć biznes. E, Dzięki temu e, wyposażyłam studio w, w sprzęt oświetleniowy, fotograficzny, wyposażenie w inne elementy studia. Pandemia nie, nie złamała mnie, funkcjonuję, mam się dobrze, mam stałych klientów, rozwijam się. Jestem w trakcie teraz um, przeprowadzki, urządzania nowego studia, wprowadzam nową markę, nowe sesje, sesje biznesowe, więc u mnie bardzo dużo się dzieje i dziś takie spotkanie to jest no, dla mnie taki powód do, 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 do dumy, do satysfakcji, ale też dla tych osób pokazanie, że warto takie dotacje brać i, i uczestniczyć w takich programach, bo jednak przynosi to efekt.
Jednym z nowych partnerów Łomżyńskiego Forum Samorządowego ma zostać miasto Zambrów. Miejscowe władze już od kilku lat z uwagą obserwowały działalność stowarzyszenia.
To jest instytucja bardzo sprawna, która umie pozyskiwać nie tylko pieniądze, ale samorządy. Nie tylko dla samorządu miasta Zambrów, jak również dla wszystkich samorządów jest to bardzo ważne, również dla naszych przedsiębiorców, którzy tego potrzebują.
A najistotniejsza rzecz, że mając taką siłę, bo to jest pewna siła dotycząca tyle samorządów, dotyczących rozmów z następnym programem operacyjnym województwa podlaskiego, będzie on opracowany i myślę, że Urząd Marszałkowski, pan marszałek powinien się z taką liczbą naszych samorządów liczyć.
Łomżyńskie Forum Samorządowe skupia kilkanaście samorządów z całego regionu. Do celi stowarzyszenia należy między innymi wspieranie idei samorządu terytorialnego, obrona wspólnych interesów podmiotów będących członkami stowarzyszenia, czy realizacja na terytorium gmin i powiatów wspólnych przedsięwzięć służących rozwojowi współpracy samorządów. Obszar stowarzyszenia zamieszkuje około trzysta tysięcy osób, co daje jedną czwartą ludności województwa podlaskiego.